Patrzcie, z jakimi kretynami muszę się użerać. I to tymi od samego Google'a. Chciałem promować swój film, bo zebrał on żenującą ilość wyświetleń pomimo bycia bardzo wartościowym materiałem. Zgłosiłem więc chęć jego promowania za moją kasę. Odrzucono mi te reklamy jako nienadające się, a kiedy zakwestionowałem to odrzucenie, przyszła do mnie taka informacja. Słuchajcie, bo tego nie będzie dużo. Na początku maila pajace piszą, że po weryfikacji moja reklama została uznana za zgodną z zasadami reklam. A niżej czytamy, że ponadto chcą mnie poinformować o tym, że moja reklama narusza zasady dotyczące reklam. Czyli witają się informacją, że popełnili błąd i ich wyspecjalizowany zespół sprawdził moją reklamę i się nadaje. A kilka linijek niżej wlatuje tekst jak gdyby nigdy nic, że się nie nadaje. I teraz najlepsze. Czytamy dalej, że mój film zawiera nazwisko Grzegorza Brauna i z powodu tego nie nadaje się, bo to reklama wyborcza. Nie ma w moim filmie ani słowa o Grzegorzu Braunie. Wyjaśnijcie mi, jakie spierdoliny siedzą po drugiej stronie ekranu, które nie mają najmniejszego szacunku do swoich własnych użytkowników. W tej sytuacji jestem klientem, bo chcę za coś zapłacić, a jakiś chuj jebany kłamie mi w nieskładnej wiadomości, że wspominam o Grzegorzu Braunie w swoim filmiku o G T A i dlatego ją odrzuca. dwa tysiące dwudziesty piąty rok i mam wrażenie, że za wszystko odpowiada już sztuczna inteligencja, która zawsze się myli. Pierdolone zjeby z Google'a używają sztucznej inteligencji, bo nie mają własnej. Napisałem kolejną wiadomość do pana Priyanshi, aby wskazał mi minutę i sekundę, w której pojawia się nazwisko Brauna. Bo y, ja wspominam tylko o Korwinie i to w kontekście niepolitycznym, w takim, że znam wiele sławnych osób osobiście i tak samo jak pozowałem na przykład z Maxem Payne'em, to i pozuję z Korwinem. Wszystko w kontekście zależności niepolitycznych. Chyba jest coś takiego jak kontekst użycia danego nazwiska, jebane sukinsyny, nie? A poza tym Braun to nie Korwin.